Witam Was ponownie. W dzisiejszym odcinku będzie o headspace, czyli e, troszeczkę zbliżę. Czyli to jest wymiar, który jest zawarty pomiędzy denkiem łuski a tutaj punktem styku komparatora z ramionami e, łuski. I wymiar u mnie żądany jest właśnie ten. jeden cal sześćset dwadzieścia pięć tysięcznych cala. To jest wymiar, który mnie interesuje i na taką głębokość będę musiał tą matrycę ustawić, żeby osiągnąć ten sformatowany wymiar łuski. Inne łuski tutaj u mnie, już Wam pokazuję, na przykład ta ma troszeczkę więcej, ale już to powoduje, że zamek się nie zamyka. Następna ma, o, ta będzie najlepsza, jeden cal, jeden sześćset dwadzieścia siedem, nie wiem, czy to wyostrzy też. Musiał kliknąć to. O, jest więcej. Także tą łuseczkę od razu tutaj odkładam i zaraz Wam pokażę, że się zamek nie zamyka. To jest ta łuska cały czas. E, teraz tak, zamek pierwsze co, musi być z niego zdemontowana sprężyna, dlatego że podczas zamykania, jeżeli nie wyjmiemy sprężyny, zamek nam się nie będzie zamykał. Nie będziemy, nie będziemy czuli oporu, jaki będzie stawiała nam łuska. I teraz zobaczcie, widzicie, zamek się nie zamyka. Nawet się tutaj zakleszczyło trochę. O, dobrze, to jest ta łuska, kładę na tackę. Ta jest nam niepotrzebna. A to jest łuska, która była wcześniej zmierzona, sformatowana. Zobaczcie, zamek nam się zamyka swobodnie. Teraz za przykładem pana Cortiny. Gdzie tu jest moja taśma? O, zrobię Wam tutaj przykład. Jest taśma. O, taśma jest naklejona tutaj na denko. Teraz musimy ładnie to odseparować. To, co nam niepotrzebne. O, na denku łuski jest taśma. I teraz ta łuska, która ma zamierzony wymiar przeze mnie, po naklejeniu tej taśmy powinna zamykać się z oporem lub nie zamykać. Zobaczcie, jest pewien opór. Zamek się w zasadzie nie domyka do końca sam, tak jak wtedy. Już Wam pokazuję jeszcze raz. Zdejmę to, tą folię. Teraz wkładam łuskę do środka. Zobaczcie, zamek się zamyka do, do samego końca. Sam.
Samo pada do końca. Taki wymiar chcemy. Jeszcze raz nakleję tą taśmę na tą samą łuskę i zobaczycie, że zamek się nie zamyka. Widzicie? Nie zamyka się. Czyli w tym wypadku łuska ma, łuska jest prawidłowo sformatowana przez matrycę. I teraz przejdziemy do ustawienia matrycy. Tylko coś wytłumaczę jeszcze Wam. Prosta matematyka. To jest siedem ósmych cala gwint na czternaście, czyli na jeden cal jest czternaście zwojów. Robimy prostą matematykę, dzielimy cal na czternaście i potem będzie nam prościej to podzielić na sześćdziesiąt części. Gdyż jedna sześćdziesiąta, jeżeli mnie matematyka nie myli, jedna sześćdziesiąta obrotu to będzie skok matrycy w górę albo w dół o jedną tysięczną. Będzie nam to łatwiej e, obliczać. Jeszcze bardziej nam to będzie łatwiej obliczać, mając specjalny pierścień. Chyba zdaje się Forester, Forester to robi z podziałką. I wtedy mniej więcej widzimy, jaki obrót robi się tą matrycą. jedna sześćdziesiąta, jedna tysięczna to jest jedna tysięczna cala skoku góra albo dół, w zależności w którą stronę przekręcamy. Teraz ja przestawiam kamerę i pokazuję coś, co robię z matrycą. Chodź, to jest tak. To jest matryca, która już ma ustawiony tutaj pierścień. Ponieważ ja już tu mam wszystko ustawione, nie chcę sobie mieszać, to ja po prostu jej nie dokręcę, tylko ją troszeczkę zluzuję. Tak mniej więcej dwie tysięczne. I zobaczycie, że po sformatowaniu tej łuski w zasadzie wymiar się nie zmieni. Zaraz Wam pokażę, to jest ta sama łuska. Proszę bardzo. sześćset dwadzieścia siedem. Nie wiem, czy to widać. Powinno być widać. To jest ta sama łuska co wtedy. I ja ją teraz sformatuję. Teraz w zasadzie nie powinno się nic zmienić. Zobaczcie, jest ciągle ten sam wymiar. Nie wiem, czy to złapię. Zaraz zrobię zoom. O. O, teraz może widać lepiej. Widać? Praktycznie się nic nie zmieniło. Teraz matrycę dokręcę. Mniej więcej będzie dwie sześćdziesiąte i zrobię format łuski. Tej samej, którą żeście widzieli wcześniej, co się wymiar nie zmienił. Teraz zrobię tutaj pomiar na niej. Proszę bardzo. Dokręciłem te dwie tysięczne. Mam nadzieję, że złapię ostrość. No, pokaż, pokaż. O, widzicie? To jest żądany przeze mnie wymiar headspace.
Czyli dokręciłem tą matrycę, dokręciłem tą matrycę z tego poluzowania tak mniej więcej właśnie dwie sześćdziesiąte obrotu i w zasadzie z formatowania, które nie przyniosło żadnego skutku, jeżeli chodzi o zbicie ramion, doszło do tego, że po dokręceniu matryca poszła w dół i zbiła nam o te dwie tysięczne cala nasze ramiona, czyli o pięć setnych milimetra. Teraz przestawię kamerę i łuskę, którą żeśmy teraz sformatowali, wsadzę do komory. Teraz łuska, która jest, która była sformatowana, zamykam ją w zamku. Zobaczcie, zamek opada swobodnie. Troszeczkę odjadę tutaj zoomem. Na tą łuskę teraz nakleję z powrotem tą naklejkę z poprzedniej łuski, którą tu miałem na denko. I sprawdzimy, czy faktycznie tyle, ile trzeba, została. Widzicie? Zamek się nie domyka, czyli te pięć setek, pięć setnych milimetra, czy tam dwie tysięczne cala, które nam trzeba było, łuska została sformatowana prawidłowo i nam zamek się zamyka. Cel osiągnięty, matryca ustawiona poprawnie. Mogę formatować resztę swoich łusek. Mam nadzieję, że żeście nie przewijali, bo chciałbym powiedzieć coś ważnego. W tym odcinku tylko i wyłącznie pokazałem, jak ustawić matrycę, aby osiągnąć żądany przez nas wymiar headspace. Jednak ten wynik, ten wymiar nie będzie powtarzalny, jeżeli nasze łuski nie będą wyżarzone wcześniej. Wyżarzanie ma na celu usunięcie naprężeń, jakie występują w łusce po wystrzale. Ta łuska ze strzału na strzał, jeżeli jest niewyżarzana, staje się coraz bardziej sprężysta, bardziej sztywna i ona nie będzie się tak poddawać matrycy jak łuska wyżarzona. Ona nie będzie chciała, że tak powiem, zbić się do naszego wymiaru, który, którego sobie wcześniej założyliśmy. I w momencie, kiedy jedna łuska nam się nie podda i nastawimy matrycę na nią, żeby się poddała, bo ona odbije do tego wymiaru, którego my sobie żądamy i będziemy zadowoleni. O, mamy wreszcie naszą łuskę z naszym wymiarem headspace. Następną łuskę weźmiemy, sformatujemy i ta łuska będzie miała mniejsze naprężenia i ta łuska podda się tej, temu formatowaniu i będziemy mieli zupełnie inny headspace. Będziemy mieli niepowtarzalne łuski, niepowtarzalne wymiary, a co za tym idzie niepowtarzalną amunicję. Jeżeli chodzi o wyżarzanie, będzie to w jednym z następnych odcinków, które będę publikował, także o wyżarzaniu też będzie. Także zapraszam do oglądania. Cześć!